Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. I na samym wstępie mam dla Was dwa nowe kubeczki. Ten mi się bardzo spodobał, śliczny różowy kolor, do tego ma złote uszko i jeszcze ten prześliczny wzorek. Kubeczki kosztują 15 zł i oprócz tego różowego mamy jeszcze do wyboru niebieski, który wygląda tak samo, też ma złote uszko, tylko ma inny wzorek. No moim zdaniem hit. Kochani, w dzisiejszym filmiku mam dla Was kolejne nowości na walentynkowej kolekcji. Mamy też nowość z Toma i Jerry'ego i tym razem jest to talerzyk i miseczka. Powolutku pojawiają się kolejne ozdoby wielkanocne. Wprawdzie dalej są to powtórki z tamtego roku, no ale od czegoś trzeba zacząć. A pod koniec filmiku mam dla Was prześliczny pluszowy plecaczek w kształcie pieska. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam już na przegląd i zaczniemy sobie od nowych dwóch kompletów pościeli. Kosztują 80 zł. Rozmiar mamy tu 220 cm na 200 cm. Do wyboru mamy dwa nadruki. Pierwszy jest taki zielony i mamy tutaj nadruk liści. Pościel jest miła w dotyku, jest bawełniana. Mi osobiście bardziej spodobał się ten drugi nadruk, ponieważ mamy tutaj taką biało-niebieską kratę. I ta niebieska również kosztuje 80 zł i też mamy tutaj ten duży rozmiar. Szkoda, że nie było tych mniejszych rozmiarów, bo ta niebieska bardzo mi się podoba i chętnie bym ją sobie wzięła. A teraz mam dla Was kolejne nowości na walentynkowej kolekcji i pierwsze mamy ceramiczne pudełeczko w kształcie serduszka. Do wyboru mamy białe albo różowe. Tylko uważajcie, jak będziecie je brać do ręki, ponieważ ta przykrywka no lubi spaść. Pudełeczko kosztuje tylko 7 zł, nie jest za duże, ale popatrzcie, jakie ma piękne ozdoby. No wygląda prześlicznie i super, że mamy dwa kolory do wyboru. A teraz mam dla Was nową świeczkę i pierwsze, co się rzuca w oczy, to jej opakowanie, bo tą serię świeczek dobrze znamy i zazwyczaj jest tak, że opakowanie jest w innym kolorze niż przykrywka, a tutaj mamy zarówno czerwone opakowanie, jak i czerwoną przykrywkę, więc tutaj jest pierwsza nowość. Kosztuje ona 20 zł i ma bardzo ładny cytrusowy zapach. To mnie zawsze śmieszy. Co roku chociaż w jednym sklepie pojawia się ta antystresowa piłeczka w kształcie serduszka. Tym razem pojawiła się w PEPCO i kosztuje 5 zł. No nie wiem, walentynki są aż tak stresujące.
Tutaj mamy kolejne dwie świeczki, obie są w kształcie serduszka. Pierwsza jest zapakowana w taki kartonik i kosztuje 10 zł. Obie mają ten sam jagodowy zapach i druga była odpakowana, więc można było sobie powąchać. I powiem Wam szczerze, że spodziewałam się, że ten zapach będzie bardzo słodki, a nie jest. Jest bardzo intensywny i jest wyczuwalna jagoda. Druga świeczka jest również w kształcie serduszka, w takim ceramicznym opakowaniu i kosztuje ona 15 zł. W wczorajszym przeglądzie pokazywałam Wam białą poduszeczkę w kształcie serduszka. Teraz dojechała dokładnie taka sama, tylko różowa. Też jest wykonana z tego długiego futerka i również kosztuje 15 zł. Nie sądziłam, że jeszcze coś nowego pojawi się na kolekcji Toma i Jerry'ego i mamy tutaj dwie nowości. Pierwsza to jest ceramiczny talerzyk, kosztuje 10 zł i tutaj ten nadruk był zaklejony, dlatego poszukałam na internecie zdjęcia. I mamy tutaj Toma i Jerry'ego, którzy przygotowują sobie śniadanie. Do kompletu do tego talerzyka mamy jeszcze miseczkę, która idealnie sprawdzi się jako miseczka na płatki. I tutaj też niestety ten nadruk był przykryty przez ten kartonik, ale na stronie internetowej też znalazłam zdjęcie i też mamy tutaj Toma i Jerry'ego, ten sam nadruk, co mam na tym talerzyku i ta miseczka kosztuje 12 zł. Ta miseczka i ten talerzyk idealnie pasują do tych kubeczków, które Wam już wcześniej pokazywałam. No popatrzcie, jaki piękny śniadaniowy komplet. Tylko tak dla przypomnienia, kubeczki kosztują 12 zł. A teraz mam dla Was kolejną nową świeczkę i tym razem jest o zapachu kawy latte. No powiem Wam, że bardzo ładny, intensywny zapach. Mamy tutaj takie połączenie kawy i śmietanki, no dosłownie kawa latte. Bardzo ładny zapach, kosztuje 6 zł. Ja osobiście bardzo lubię te świeczki i z nich najbardziej lubię tą różową, ale ta kawowa ląduje na drugim miejscu. A teraz mam dla Was pierwszą ozdobę wielkanocną. Jest to niestety powtórka z tamtego roku i również jest to świeczka. Kosztuje 12 zł, jest w takim ceramicznym, fioletowym opakowaniu w kształcie skorupki od jajka. Zaraz Wam jeszcze pokażę sztuczne kwiaty, które również były z tej kolekcji wielkanocnej z tamtego roku. No jak na razie cisza. Ja wiem, że jeszcze mamy dużo czasu do Wielkanocy, ale nie ukrywam, że chętnie bym już zobaczyła, jaka będzie w tym roku kolekcja.
A teraz przejdziemy sobie na sztuczne kwiaty i pierwsza, no to może to było w sumie na Wielkanoc, ale bardziej to była taka kolekcja wiosenna. Mamy tutaj sztuczne kwiatuszki w takich metalowych wiaderkach, kosztują 10 zł i mamy kilka kolorów do wyboru. Mamy kolejne tulipany i tym razem jest to bukiet ściętych kwiatów, ale popatrzcie, jak one pięknie wyglądają, no jak żywe. Kosztują 12 zł, mamy kilka kolorów do wyboru. Oprócz tych różowych były jeszcze żółte, takie ciemno-różowe i białe. I powiem Wam, że te białe mi najbardziej się spodobały, ponieważ ja też najbardziej lubię białe tulipany. No popatrzcie, jak pięknie wyglądają i kosztują tylko 12 zł. Kolejny bukiecik, troszeczkę mniejszy. Mamy tutaj więcej kwiatów, no i powiem Wam szczerze, no to już widać, że to są sztuczne kwiaty. Kosztuje 35 zł. Mamy tutaj spory wybór, ale jednak te tulipanki bardziej mi się podobają, no i są tańsze. Kochani, śnieg za oknem, a w PEPCO mamy już krokusy. No popatrzcie, jaki to był hit w tamtym roku. Ja pierwszy raz widziałam sztuczne krokusy. Kosztują 12 zł. Na razie do wyboru były tylko fioletowe, a w tamtym roku, z tego co pamiętam, były jeszcze żółte do wyboru i były jeszcze przewiśniegi. No zobaczymy to, co w tym roku się pojawi. A na koniec mam hit dla dzieci. Pojawił się pluszowy plecaczek piesek. No popatrzcie, jaka fajna buzia i do tego jeszcze ma takie uszka, no cudo. Ale popatrzcie na zamek, on ma tutaj bryloczki w kształcie kości. No świetny detal. Plecaczek bardzo ładnie wykonany, miły w dotyku, a cena kosztuje tylko 30 zł. No hit. Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, ja biegnę do Action nagrać promocję tygodnia, więc za kilka godzin wrzucę kolejny filmik. A teraz życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.